12 łodzi z najmłodszymi wędkarzami z Kościana wypłynęło w sobotnie popołudnie na Jezioro Woniewskie. Polski Związek Wędkarski Koło Kościan zorganizował dla nich zawody o Puchar Lata. Najwięcej ryb, 2380 gramów, złowił Hubert Picz. Wędkę zarzuciła też jedna dziewczynka, siedmioletnia Ada Kościańska.
Od 14 dzieci są na wodzie. Sylwester Grzesiłek, jestem wiceprezesem Koła Kościan Miasto Wędkarskiego. 2 godziny będzie ryba zważona, wypuszczona do wody. Dzieci dostaną poczęstunek, rozdanie nagród. Tak dzieci zaczną wakacje.
Ty to dopiero nałapałeś. Dzisiaj pierwszy raz popłynęłam na zawody.
Ada, powiedz, jak długo byłaś na łodzi? Zmarzłaś?
Nie.
Kto łowi w rodzinie jeszcze?
Dziadek.
I dziadek tak namówił wnusie, żeby też łowiła ryby? Nie, a kto?
Dziadek i Kacper, mój brat.
A ile złapałaś tych rybek?
6.
Włożyć ją włożyć, tak. 2,240.
Kacper Kościański, 15 lat, z Kościana.
Jakub Rybeczka, lat 15 z Kościana.
Jak się udawał połów?
No gdyby nie wiatr, byłoby bardzo fajnie, ale pogoda nie dopisała zbytnio. Ja ryby zacząłem łowić od 8 roku, po komunii dostałem kartę wędkarską i ogólnie to ojciec zaczął.
I razem z tatą wypływasz?
Tak, dokładnie.
A ja bardziej od dziadka, mniej więcej od 7 roku życia, tak, siostra.
Wciąga to?
Wciąga, wciąga. Czasem na rybach potrafię przesiedzieć cały dzień.
W kategorii 15-latków zwyciężył Jakub Rybeczka, drugie miejsce zajął Kacper Kościański, a trzecie Adam Żak. W kategorii wiekowej od 12 do 14 lat najlepszy był Hubert Picz, drugie miejsce zajął Maciej Kołodziejczyk, a trzecie Adrian Picz. W najmłodszej grupie wędkarze od 7 do 12 lat wygrał Bartosz Picz przed Adamem Buchowskim i Mikołajem Jagodzińskim. Zdobywcy trzech pierwszych miejsc otrzymali puchary, a wszyscy uczestnicy nagrody rzeczowe.